Trenerze, mecz z rezerwami Rekordu za nami, wygrywamy dwa do jednego. Proszę o kilka słów podsumowania.
Tak, wygrywamy po bardzo ciężkim meczu, po można powiedzieć horrorze. Zespół Rekordu przyjechał dzisiaj młodym składem, ale ci, co byli na meczu, widzieli, że, że to nie jest Rekord, który każdemu się wydawało jest słaby, że będzie łatwy mecz i dopiszemy sobie łatwo trzy punkty. Było bardzo ciężko, a momentami Rekord nas zdominował, więc dzisiaj mieliśmy mnóstwo szczęścia. Po raz kolejny Przemek Popczyk nas tutaj ratuje. Cieszę się, że, że wygrywamy, bo, bo tak naprawdę jesteśmy już bardzo blisko utrzymania. Proszę sobie wyobrazić, że mają czterdzieści osiem punktów w tej lidze. Wciąż nie mamy pewnego utrzymania, bo jeszcze możemy się znaleźć w najgorszym wypadku w barażu, czego chcemy uniknąć, dlatego do, do Częstochowy jedziemy po trzy punkty. Ale tak jak mówię, liżemy rany, jest nas mało, dużo kontuzji, kartek, parę chłopaków ma swoje jakieś indywidualne wyjazdy, dlatego walczymy dalej, próbujemy to wszystko posklejać. Chwała chłopakom za to, co, co dzisiaj pokazali, za ten charakter do końca. Chciałbym również podziękować bardzo naszym kibicom za, za świetny doping dzisiaj od pierwszej do ostatniej minuty, za tą e, piękną e, tutaj oprawę, którą e, zrobili. E, to naprawdę nam pomaga, to naprawdę jest fajne grać w klubie, gdzie, gdzie są kibice i gdzie nas gorąco dopingują na dobre i na złe. Dlatego zrobimy wszystko, żeby w Częstochowie już to e, tak na sto procent domknąć, utrzymać Siewierz e, w stu procentach, bo tak jak mówię, dalej ich nie ma. E, Ale jestem jakoś dziwnie spokojny, że, że to wszystko skończy się happy endem. E, Dzięki za wsparcie i jademy do
Dzięki, walczymy.